Piotr Żukowski, Bartek Karak, grupa Novorodkens, część waszej grupy. Ilu należy do zespołu Novorodkens osób?
Od 6 w porywach do 12, zależy od imprezy.
A <laughs> to sporo. A po imprezie może jeszcze więcej. <laughs>
Czasami więcej, czasami mniej, bo niektórzy wymierają w trakcie występów.
Aha, ale macie przy sobie coś, żeby odratować, czy nie?
Tak, mamy ze sobą lekarza zawsze, ratownika.
O, to dobrze. To <laughs> dbacie o swoich słuchaczy i członków swojego zespołu. To się chwali.
No, staramy się, bo są naprawdę, doprowadzają się ludzie do różnych stanów, ale to chodzi o euforię głównie, stany euforyczne.
Mhm. No to ja bym chciał wrócić do sytuacji z minionego weekendu.
Wspaniały był.
Był wspaniały, to prawda. Wy byliście u mnie rok temu.
Jo.
Chyba Bartka nie było, ale Piotr był, wtedy był ktoś inny. I powiedziałeś, że masz jedno marzenie.
Tak, zagrać na przeglądzie kapel weselnych w Ostrzycach.
I to się udało.
Tak, ziściło się moje marzenie, byłem w niebo wzięty, właściwie nadal jestem. Żałuję tylko, że taki mało wzmianek w regionalnych mediach jest o nas. Nawet nikt nie zauważył, że wystąpiliśmy, już nie mówiąc o jakichś zdjęciach. <laughs> Wiem tylko, że zajęliśmy drugie miejsce od końca.
Ale no ważne, że zajęliście jakieś miejsce.
Tak.
<laughs> To też się liczy. <laughs> Nieważne jakie, czasami ważny jest udział w zabawie, czy udział w pewnych sytuacjach, tak jak udział w waszym zespole, na przykład ktoś nie jest członkiem i nagle się staje nim. To też jest ciekawe, prawda? <laughs>
<laughs> Zawsze miło się stać członkiem naszego zespołu. <laughs> Zachęcamy wszystkich słuchaczy.
Można zagrać na przeglądzie zespołów weselnych. Czy to było ciekawe przeżycie dla was? Rzeczywiście zależało wam na tym, żeby się sprawdzić, wziąć udział w takiej rywalizacji z innymi zespołami, czy to raczej chodziło po prostu o dobrą zabawę?
Jeżeli, no może Bartek powie coś w tej kwestii.
No wydaje mi się, że raczej chodziło o zabawę, bo trudno tutaj mówić o rywalizacji w momencie, kiedy my graliśmy wszystko na żywo, a były zespoły, które grały na martwo, czyli wszystko poleciało z playbacku pełnego.
No tak, to się zdarza.
Nawet wokal, no to był...
Nawet wokal, tak.
Naprawdę?
Tak, był taki zespół.
<laughs> Ale dzisiaj to się zdarza często chyba, co? Czy nie? Znaczy w zespołach takich jak wy, gdzie każdy ma swój instrument, który jest podłączony i jak się coś uderzy klawisz czy szarpnie strunę, to to słychać.
Mhm.
<laughs> To jest normalne, ale są rzeczywiście zespoły, które grają i po prostu tam się wciska play, albo czasami nawet chyba realizator potrafi coś tam wcisnąć, że te zespoły nawet nie muszą nic robić.
Zgadza się, ale ja teraz patrząc na to, co się wydarzyło w Ostrzycach, ja nie mówię, że wszyscy tak grali, ale jeden zespół na pewno, no to tak sobie myślę, że może byśmy właśnie w tym składzie 12-osobowym, wszyscy niby na żywo na instrumentach, abyśmy puścili playback i byśmy taki koncert zagrali, tak dla beki.
To byłoby wesoło. <laughs>
Co ty na to?
No jest to jakiś pomysł na pewno.
A czy wy widzicie siebie, bo sama nazwa, Przegląd Zespołów Weselnych.
Mhm.
Widzicie <laughs> siebie, a może już graliście na czyimś weselu?
Nie, ale będziemy grać w październiku, w Sopocie.
O!
Tak, jesteśmy już zaproszeni i będziemy grali jeden z fanów, no, z fanów tak w cudzysłowie, ja nie lubię tego słowa, sympatyków.
Rozumiem. Mhm, ale po przeglądzie?
Nie, to już przed przeglądem.
Aha, przed przeglądem.
Po przeglądzie nikt nas nie zaprosi.
<laughs> To się jeszcze może zmienić. <laughs>
No tak, ale mieliśmy taki miły akcent po przeglądzie, kiedy wyszliśmy, znaczy ta część nas, która została, bo tam główna część zespołu musiała wracać do pracy, do dzieci, do kredytów, ale <laughs> ja z Bartkiem zostaliśmy i staliśmy pod sceną i podszedł do nas taki bardzo miły człowiek i powiedział, że właśnie nam dziękuję, że to właśnie ten perkusista, jak on to grał na żywo, co za tempo, co za rytmika, co za klimat. I on mówi, że tak to już właśnie czegoś takiego się spodziewał, a nie grania właśnie na martwo jak inni. I nawet kompakt od nas kupił.
<laughs> Kupił kompakt.
Ale i powiedział, że jak się będzie żenił, to z pewnością się odezwie.
A był w takim wieku, że było widać, że może się niedługo żenić?
To znaczy on był z żoną, ale on myślał o jakimś ponownym ślubie.
Aha, to nigdy...
Nie, że nigdy, tylko on już po prostu miał to na myśli, że będzie się rozwodził.
Aha.
I
No tak, no dobrze, trzeba mieć sprecyzowane plany w życiu. To pomaga.
dokładnie, on myśli naprzód, nie?
<laughs> I kupił kompakt.
No.
<laughs> To jest też fajne, że możesz sobie posłuchać przyszłej żonie.
Sukces.
<laughs> A może, słuchaj, też modne są imprezy rozwodowe, ja to słyszałem, więc może też zagracie na imprezie rozwodowej i dla tego samego pana na <laughs> weselu.
Przyjemnością tym bardziej, że 99, tak się złożyło przypadkowo, ale nie, może jest taka tendencja teraz, że 99% składu naszego zespołu jest po rozwodzie albo w trakcie rozwodu. No nie wiem dlaczego tak.
Aha, czyli...
Może przez te koncerty właśnie.
<laughs>
Jak ty to obliczyłeś? Jakim jest ten 1%?
Gruczoł.
Aha, no dobrze.
Ale jeszcze też, no wszystko przed nim, prawda?
Tak.
No ale nie wróżmy mu źle.
Nie. A jeden żyje jeszcze w konkubinacie, ale to się liczy, nie wiem, jako rozwód czy małżeństwo, już sam nie wiem.
Nie, ale był kiedyś w małżeństwie, czy nie?
To jest taki... Nie. Nie.
Aha, no to w sumie nie miał rozwodu.
Konkubinat to może, to jest taki czyściec jakby między małżeństwem a rozwodem.
To takie bezpieczne wyjście to jest.
Tak, a wyjście awaryjne. <laughs>
<laughs> Moi drodzy, jechaliście samochodem, autobusem na stopa?
Ale na Ostrzycę czy tutaj do ciebie?
Tutaj.
Tutaj jechaliśmy takim naszym zespołowym wanikiem. Ile on ma lat tam, co to jest? Stary taki grat.
To jest taki samochodzik Nissan Serena, który ostatnio kupiłem na imprezie. <laughs> Samochód ma 25 lat, ale jest świetny, prześmiesznie się nim jeździ.
3,5 tysiaka, jo? Kosztował?
A mieścicie się wszyscy? 12 was jest?
Nawet chyba mniej.
I instrumenty?
Nie, nie mieścimy się. Musimy jeszcze...
Ile? 1000 złotych?
Nie.
Nie, no kosztował tam 3000 bodajże,
3000 jakieś.
Aha, to fajna taka kwota.
ale sprawdza się niesamowicie. Już byliśmy na nim na tylu koncertach, że naprawdę
I dalej jeździ.
No, nawet...
jeździ, cały czas o dziwo jeździ.
Wspaniale, wspaniale. Nawet graliśmy na 40 u jednego jegomościa, który sprzedaje traktory pod Warszawą, gdzieś na wiosce, na przyczepie. To bardzo fajna impreza, polecam te wioski też podwarszawskie, nie tylko, słuchajcie, Kaszuby, ale też tam Mazury, nie? Nie, to nie Mazury, co ja mówię, Mazowsze. Przepraszam kolegę.
<laughs> Ja tak pytam, bo chciałem zapytać, co się dzieje na drogach. Czy są korki, czy nie, bo mam teraz serwis drogowy.
A, właśnie, Bartuś. Bartuś był kierowcą.
W zasadzie cena nie interesowała mnie tego auta.
No, przyjechaliśmy bezproblemowo, więc myślę, że tutaj w Gdyni chyba nie ma jakichś większych problemów.
No właśnie, tak sobie patrzę na mapę ruchu drogowego, może wy chcecie zrobić serwis drogowy?
Bartek?
Dlaczego nie?
Dawaj.
Dobrze, w takim razie startuję.
W ostatniej chwili jeszcze mam wiadomość, bo dostałem SMS-a od wujka.
Tak, słucham.
Kierowca trolejbusu numer 23 prosi szanownych kierowców o wypuszczenie go z zatoczki na wysokości Gdyni Stoczni.
No, prosimy bardzo. Prosimy bardzo.
No czasami tak się zdarza, że ktoś kogoś zablokuje. Ja też czasami rzucam trudne słowo do wymówienia na antenie. Wam się też to zdarza?
Tak.
<laughs> Nie tylko, na scenie też?
Nie, rzucamy nie tylko słowem, ale również mięsem.
No zdarza się.
Tak.
A na przeglądzie coś się wymknęło?
Ale wymknęło się nam z rąk. <laughs> Główna nagroda.
<laughs> Słuchaj, ja myślę, że przynajmniej wiecie, jaki tam jest poziom i wiecie, co trzeba zrobić.
No.
Trzeba wyłączyć instrumenty i tylko przy nich stanąć, żeby mieć szansę, a nie wy <laughs> pokusiliście o granie na instrumentach i po co wam to było?
Tak. Zgadza się. Ale słuchajcie, mi się wydaje, ciekawe jest dla mnie to, czy publiczność by zareagowała na nas pozytywnie, bardziej pozytywnie, jeżeli graliśmy wtedy, jak oni już byli spożyci, że tak powiem, wieczorkiem, jak było już tłumy, tam już się bawili, tak, odwrotnie.
Czy kolejność gdyby była odwrotna?
Jakby oni zareagowali, bo mi się wydaje, to na dwoje babka wróżyła. Albo by nas ponieśli tam na bronach, albo by naprawdę się bardzo dobrze bawili.
Mhm. Znaczy, ja myślę, że te osoby, które były na początku, też się bawiły. Tam chyba jedna czy dwie.
Tak. Tak. No tak, wiecie, no oni dopiero co przyszli, więc pierwsze piwko poszło i wiadomo, tam dwóch gospodarzy skorzystało z naszego poczęstunku, bo tam wynieśliśmy różne trunki.
<laughs>
A właśnie, publiczność z nami śpiewała. To też nie było tak źle, mi się wydaje.
Bo wy macie bardzo ciekawy i przyjazny repertuar dla ludzi. Ja znam te piosenki od lat.
No właśnie, bo ja byśmy dawno temu stworzyli. <laughs>
<laughs> Ja bym chciał...
Kaszëbskie Jeziora na przykład, to, no to przecież, no właśnie, a nie wiecie, że przecież, nie wiem, czy wierzycie w reinkarnację, ale no to ja to stworzyłem ten numer.
Tak. No wszyscy to znają.
W poprzednim wcieleniu byłem wtedy księdzem, bo nie wiem, czy autorem jest ksiądz.
A kiedy się o tym dowiedziałeś?
Zostawiłem sobie list. <laughs>
<laughs> Później jak dorosły się odnalazłeś. <laughs>
Odnalazłem się, tak. W powiecie kartuskim chyba.
A co wy na to, żebyśmy zagrali Novorodkens teraz? Przypomnieli sobie.
Deczci ja bym wrzucił na przykład.
Derci, to może zapowiesz.
Deczci, The Novorodkens, zapowiadam.
Audycja Muzyka dla Lwa w Radiu Kaszëbë. Dzisiaj grupa The Novorodkens, czyli Piotr Żukowski i Bartek Karak. Piotr, też jesteś organizatorem ciekawego wydarzenia, które na Kaszubach już za ile? 2 dni?
Jo, to będzie w tą niedzielę, 20 lipca.
3 dni.
O, popatrz, masz lepsze liczone. I słuchajcie, to <laughs> będzie...
W końcu zdawałem z klasy do klasy. <laughs> Coś tam wiem.
Coś suponujesz? <laughs> Trójbój Kaszubski, słuchajcie, zawody w zażywaniu tabaki, piciu wódki i piwa na czas. Regionalne używki, tylko regionalne, na przykład tabaka będzie z Chmielna, od Makiego, Tadeusza Makowskiego, będzie grała kapela Słodki, też z Chmielna, będą różne zespoły występować, jak już żeśmy wspominali, na żywo i na martwo, ale generalnie To polega na tym, że organizujemy zawody i oprócz tego jest sekcja, fragmenty są muzyczne. I to trwa bardzo długo, to trwa od 17 do 9 rano. Także dla wszystkiego coś dobrego.
O, to trzeba być...
Są kąpiele w morzu, to jest na plaży w ogóle, słuchajcie. Udało nam się wrócić na plażę w tym roku, co jest wspaniałe osiągnięcie.
Plaża? Która plaża?
Plaża w Brzeźnie, wejście numer 52, knajpa La Playa się nazywa, ale to jest knajpa taka położona bezpośrednio na plaży, więc normalnie publika stoi w piasku. I jakieś parasole ma, jakby tam padało, ale generalnie bardzo blisko, blisko morza, po prawej stronie od mola w Brzeźnie zaraz.
No to jeżeli ktoś nas słucha, kto miałby ochotę miło spędzić czas, bo tu o to chodzi, tak? O miłe spędzenie czasu, czy też o rywalizację, bo to jest trójbój kaszubski. Każdemu trójbój się kojarzy <laughs> ze sportem.
To jest też ta dyscyplina wymyślona przez moją poprzednią inkarnację.
Mhm.
I <laughs> ona generalnie polega na tym, drużyny są trzyosobowe, słuchajcie. Ale ta rywalizacja właśnie, ta rywalizacja, to jest tak w cudzysłowie ta rywalizacja, bo tu chodzi o dobry humor, o jakieś, o dobrą zabawę, o jakieś zadzierzgnięcie nowych znajomości, generalnie wycięcie się z kieratu, kredyt, robota, <laughs> tyrka i co tam jeszcze dodacie, nie wiem kto tam, niektórzy dorzucają do tego jeszcze małżeństwo, dokładnie, ale my nie.
Zależy kto co. <laughs> Wy jesteście po rozwodach. <laughs>
<laughs> No i temat polega na tym, żeby się dobrze bawić, no i tyle. A nagrody są, no nie wiem, czy mogę mówić o tych nagrodach, no. A, nie możemy, dobra. <laughs> Dobra, nagrody są bardzo fajne.
To znaczy chyba, że znajdziesz słowo zamienne, wtedy tak.
Dobrze, dużo płynu jest, nagrodami są generalnie płyny <laughs> różnego rodzaju, robione w domu, tak i również i również w tych w destylatorniach.
Destylowane.
<laughs> Ale generalnie nagrodą jest sam fakt uczestnictwa. No, jest,
Czyli nie każdy może uczestniczyć.
zachęcam. Może, no, nie każdy może, nie zostaną dopuszczone osoby, które nie osiągnęły dojrzałości płciowej, emocjonalnej i metrykalnej, czyli nie tylko trzeba mieć ukończone 18 lat, ale jeszcze te dwa pozostałe warunki trzeba spełniać.
Rozumiem.
Także no, to trzeba brać pod uwagę. Zobaczcie sobie, jak to wygląda na YouTubie czy na Facebooku, strona wydarzenia Trójbój Kaszubski. Zobaczcie sobie, jak to wyglądało w zeszłych latach. W biegu, bo to generalnie wygląda tak, są zespoły trzyosobowe i mamy nosze. I na tych noszach leży zawodnik. No i dwie pozostałe osoby biegną z nim do morza, do punktu sygnalizacyjnego, którym są diabelskie skrzypce. Okrążają to.
One są w morzu, one płyną jak boja, czy są w...
Tak, wbite są.
Aha.
Nie, są wbite, bo lecimy na płyciznę. Ale tak, żeby zamoczyć tego, co leży na noszach troszeczkę, żeby się orzeźwił, bo zaraz go zrzucają z tych noszy, jak dobiegną do stołu i on zaczyna wciągać tę tabakę. I tam taka ściecha sierakowicka, tak w cudzysłowie się mówi, bo ona i tak jest chmielna ta tabaka. Ale, no i później wali jeden płyn, a później drugi płyn. No i on teraz zmieniają się. I teraz on łapie za noszę, a kolega wskakuje. I tak powtarzają to 3 razy. I teraz to robimy wszystko na czas. I kto wygra, ten zwycięża. <laughs> Ale do tego jest najlepszy klimat, bo przygrywa cały czas na żywo taka tradycyjna kapela kaszubska. No i boki zrywać, no możecie sobie wyobrazić, co się dzieje z tymi zawodnikami. Oni się przewracają na twarz, <laughs> biegnąc.
Czy wy kiedyś braliście udział w tym trójboju? Bo ja rozumiem, ty jesteś organizatorem, Bartek gra, ale braliście kiedyś udział w tych zawodach, w tym trójboju?
Ty, Bartek, brałeś?
Nie, ja akurat nie miałem okazji, ponieważ rok temu akurat graliśmy zaraz po zawodach, więc przygotowywaliśmy się na scenie w czasie zawodów, więc...
No. A ja z racji tego, że muszę czuwać nad całością, robię za komisję skrutacyjną i tam i decydującą sędzinę najważniejszą, więc ja muszę po prostu czuwać i nadzorować to wszystko, bo słuchajcie, bo jest taki, niektórzy chcą oszukiwać, niektórzy sobie wylewają płyn na przykład na pierś, na dekolt, bo dziewczyny też startują w ogóle, są drużyny mieszane, męskie, żeńskie.
Jak to?
Wspaniale to wszystko wygląda, jak dziewczyny sobie wylewają na dekolt te płyny.
Ale nie o to chodzi w tej zabawie.
Ale nie o to chodzi, więc trzeba im do punkty karne, jakieś tam sekundy karne doliczyć. No.
Rozumiem.
Więc ja muszę to wszystko nadzorować.
Ale wiesz, bo jeszcze nie zawsze z kieliszka czy ze szklanki trzeba wypić. Może są jakieś inne sposoby picia, ja nie wiem. Tak sobie myślę po prostu.
No, niektórzy <laughs> może to wciągnąć nosem, no ale to już by było zabójcze po zażyciu tabaki. To już mi się wydaje, że ten miks by był taki oszałamiający za mocno. No, także no, ja bardzo serdecznie zapraszam. Tylko to nie jest impreza dla dzieci generalnie, tak chciałem powiedzieć.
No i oprócz tego, że będzie tam dużo zabawy, Trójbój Kaszubski, dużo w ogóle kaszubszczyzny tam się pojawi. Tam i zespoły kaszubskie, i tabaka, i też zespołów jest zresztą bardzo dużo, nie tylko z Kaszub, prawda?
Tak. Właśnie Bartek, choć z Kaszu właśnie, ty jesteś z Neustadt, tak?
No ja akurat jestem z Gdyni, ale gram w zespole, który powstał właśnie w Neustadt, czyli w Wejherowie.
Mhm.
No, także zespół Mamoń między innymi wystąpi. Wystąpi również zespół Cela numer 3 z Grudziądza. To jest zespół punk rockowy z lat 80., powstał w latach 80. Zasłużeni dla polskiego punk rocka grubo, grubo, grubo. Będą grali stary swój repertuar, właśnie taki letni. Mam nadzieję, że dzisiaj zdążymy puścić ich kawałek. Wystąpi zespół Flamestones z Gdańska. Oni grają surf rocka, czyli lata 50. Będą grali w krótkich spodenkach, bez koszulek, także zapraszam wszystkie dziewczyny, bo to są młode chłopaki. Będzie zespół Coco Bongo. To jest taki kalifornijski punk, taki bardzo melodyjny. Dzisiaj ich też puścimy. Będzie właśnie zespół Mamoń, który prezentuje nurt Eclectic, przepraszam, Neustadt. <laughs> Przepraszam cię, Bartku. Będzie grupa Piesek. Słuchajcie, grupa Piesek to jest ekipa składająca się między innymi z ludzi, którzy grali w takich zespołach jak Kazik i Eldupa. To jest takie, to nie jest przekleństwo tutaj żadne, że tak powiem, tylko to tak się zespół nazywa Kazika, także żeby <laughs> było jasne.
Myślę, że starsza część naszych słuchaczy zna i pamięta.
A, no właśnie. Będzie zespół z Gruzji, to jest coś ciekawe. Zasponsorowany przez naszego kumpla Mariusza Deglasa, który ma właśnie Rancho Kaszubska Kotwica, tak sobie nazwał swój własny dom. No i tak stwierdził, że będzie sobie zapraszał różne zespoły z byłego bloku wschodniego. No i dzięki niemu mogliśmy ich ściągnąć. Oni już przylecieli i się bardzo cieszą właśnie, bo pierwszy raz będą, pierwszy raz są w Polsce. No i wiecie, jak to Gruzini z Polakami są bardzo zaprzyjaźnieni i to fajnie zacieśnia się więzy.
To takie wielokulturowe spotkanie. Kaszubi, Polacy, Gruzini.
Tak, i nie tylko. I jeszcze będzie zespół Lejmi Pół na przykład z Ślązacy. Bielsko-Biała, słuchajcie. Górale niskopienni. Na pewno młodsza część.
My też bardzo dużo muzyki śląskiej gramy, na przykład w Gospodzie Radia Kaszëbë.
<laughs> Ja myślę, że w tej gospodzie by się zdziwili, jakby usłyszeli, co Lejmi Pół gra. No i później będzie muzyka jeszcze na martwo tak zwana, czyli DJ Szneptuch będzie puszczał muzyczkę w stylu italo disco, jakieś elektro, jakieś lata 80.
Czyli każdy znajdzie coś dla siebie.
Wszystko będzie, słuchajcie. Nawet będzie reggae, ska, będzie trochę jazzu.
I zespół Wowa.
I Wowa właśnie, Wowa Band z Kalisza. O Jezu.
Ja tak mówię, bo chciałbym ich zagrać teraz, na zakończenie tej godziny z utworem A w moim mieście.
Dawaj, dawaj, Wowa Band.
A ze mną dzisiaj grupa The Novorodkens. Panowie, dobrze wam idzie całkiem drogowe, pogoda, myślę, że moglibyście tutaj regularnie przychodzić i prezentować.
No fajnie.
Ja bym sobie odpoczął. Co wy na to?
No ja w każdej chwili. Bartek?
Tak, oczywiście, czemu nie?
Nam granie też nam wychodzi dobrze. Jakbyście chcieli nas posłuchać, to zapraszamy.
To następnym razem może też coś zagracie. A chyba że a kapela coś zaśpiewacie, coś tam można wybić jakiś rytm, czy nie? Na grzebieniu zagrać.
A wiesz, co byśmy zaśpiewali.
<laughs> Co? Aha, nie, to...
A może byśmy.
Córko rybaka?
Nie, a może byśmy tak coś
Zjedli. A głodni może jesteście?
wypili. Ale właśnie, nie.
A może jesteście głodni? Kanapkę mogę zrobić z dżemem.
No z przyjemnością.
Mam dżem od mamy i powaga.
A jakbyś miał na przykład mięso z warchlaka, ja chętnie.
Nie mam. <laughs> Wege kanapkę mogę zrobić na ten moment.
Z wege warchlaka, też są takie podobnie pluszowe.
<laughs> Ale chciałeś coś powiedzieć, czy zaśpiewać właśnie?
No możemy zaśpiewać w takim razie. Bo to przecież może być cokolwiek.
Ale będzie coś, co się nadaje do radia, czy nie?
No to chyba tak, nie?
Bo jak nie, to możecie próbować.
No to dobra, to najwyżej nas wyłączysz.
<laughs> Dobrze.
A może?
A może byśmy tak coś wypili? Owszem, owszem, w każdej chwili. Amen.
<laughs> Ja musiałem wyciszyć. <laughs>
To drugiej części już nie śpiewamy wtedy.
Ładnie śpiewacie, bardzo ładnie. A kapela wam naprawdę wychodzi. To nie grajcie na martwo.
No nie, nie, nie.
Na żywo wam dużo lepiej wychodzi.
Ale nawet przyjdziemy, zagramy. Ja w końcu się postaram przyprowadzić wszystkich, tylko problem w tym, że masz audycję o takiej wcześnej porze.
Za dużo was jest.
Nie, no pora to jest też taka. Wszyscy są w robocie, no.
Za wcześnie. Mi też ciężko się wstaje na 13. <laughs>
<laughs> My mamy akurat ten przywilej taki, że pracujemy kiedy chcemy. Pracujemy dużo, ale wtedy kiedy chcemy. Sobie możemy zrobić przerwę.
O, fajnie. Czyli wakacje też? Macie wakacje?
Ja pracuję non stop. Nie.
Aha.
Znaczy wtedy, kiedy sobie wybierzemy, że mamy wakacje.
Kurczę, też muszę zacząć składać długopisy chyba. <laughs>
<laughs> Nie, ale sobie to Bartek składa.
To jest dobre rozwiązanie.
Ja na przykład lakuję koperty.
<laughs> Nie męczy taka praca? Ciągle jak taki automat? Tu skręcasz, tu lakujesz.
Nie, bo ja... Nie, bo to ja głównie adresuję. Ja używam do tego też ust, bo się nauczyłem właśnie bez rąk notować.
Aha, czyli wyćwiczyłeś sobie usta. Przydaje się w życiu. <laughs> Czy nie?
No nie wiem, ty mi powiedz.
Jak widać do lakowania kopert. A w Trójboju Kaszubskim co? Bo nos się bardziej przydaje, nie? Tam tabaka.
No nos i gardziel.
No i też gardziel.
I nie, no i też dobre mięśnie też.
Bo przypomnijmy, wy jesteście tutaj w konkretnym celu, mówimy, bo tak, to co za wami, no to całkiem niedawno przegląd zespołów weselnych.
Trzeba dźwignąć.
To co przed wami to Trójbój Kaszubski.
Właśnie co przed nami, tak, to jest takie filozoficzne <laughs> pytanie, bo za nami jest dużo, ale przed nami to właściwie niewiele.
Jeszcze więcej.
Dlatego my się bardzo koncentrujemy właśnie na tej...
Ale może reinkarnacja po raz trzeci albo po raz enty.
Kto wie, może będę pracował w Radio Kaszëbë w 2007 roku, a nie, to już było, już się cofnąłem.
<laughs> To już było to.
Cholera, patrz, jeszcze żyję w poprzednim wcieleniu. Słuchajcie, w takim razie, no Trójbój Kaszubski, 2000, przypominamy, 2019 rok, 20 lipiec, sobota, Brzeźno Plaża. Zaraz po prawej stronie od Brzeźnieńskiego Mola. Zaczynamy o 17:00, grają zespoły Flamestones, Cela numer 3, Coco Bongo, Wowa Band, Mamoń, Grupa Piesek, Wodka w Troją z Gruzji, przypominam, specjalnie przylecieli do nas na zaproszenie, The Novorodkens, Lej Mi Pół, DJ Sneptuch i Kaszubskie Knypy, Kapela Słodki z Chmielna, no i pewnie kogoś tam pominąłem, ale jeszcze goście specjalnie troski, powiedzmy. No co...
Open mic też jakiś będzie?
Będzie, nie ma problemu, jak my gramy, to każdy może zaśpiewać.
<laughs> Drodzy Państwo, jak będzie potrzeba, to jeszcze na Facebooku można was znaleźć, tak?
Tak, na Facebooku magazyn kulturalny poniżej, albo najlepiej wstukać Trójbój Kaszubski po prostu 2019 i możecie nas znaleźć. A z poprzednich lat relacje możecie zobaczyć, jak wyglądają zawody, jak wygląda ten nasz mikrofestiwal. Na YouTubie to samo. Trójbój Kaszubski i wszystko jasne. Wyjątkowa, oryginalna dyscyplina, impreza.
I też ja tak się uśmiecham, bo wiem, że macie niespodzianki dla naszych słuchaczy, czyli kompakty. <laughs>
<laughs> Tak, mamy kompakty.
<laughs> Może byśmy rozdali.
No, z przyjemnością.
Ja tak sobie pomyślałem, że może ktoś z naszych słuchaczy miałby pytanie do was, więc jeżeli macie ochotę na kompakt The Novorodkens, to dzwońcie 58 719 19 37, a jeżeli macie ochotę też zadać pytanie chłopakom, to również dzwońcie 58 719 19 37. Jedno nie wyklucza drugiego.